Cześć, to znowu ja i mój kolejny filmik o moim akwarium. Dzisiaj w filmiku chciałem Wam powiedzieć, jak światło, w moim przypadku po lewej stronie, jak widzicie, jest akwarium bardziej oświetlone. Jak wiecie, mam tutaj Metal Halide z lewej strony, z prawej strony jest lampka DIY LEDowa. I powiem Wam tak, jak widzicie różnicę, to po lewej stronie jest strasznie, strasznie zarośnięte akwarium, takim brązowym, włochatym meszkiem. I zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Całe dno porosło mi jakieś 2 miesiące temu algami wapiennymi. Zobaczcie, tutaj po prawej stronie również te algi wapienne są. One tutaj porosły to dno dużo, dużo później i wolniej, bo oczywiście mniej światła, ale porosły. A tu z lewej strony, zaraz po tym jak algi wapienne objęły władzę nad zbiornikiem, pojawiły się takie glony. Jest to taki glon włochaty, brązowy. Tutaj Kropczysław z Foxem. Tak, by the way, Foxik się bardzo ładnie wybarwił przez jakieś 3-4 miesiące. Cały czas ciemny, zestresowany, a ostatnio się bardzo ładnie wybarwił. Ale wracając do tematu, ryby tego glona skubią brązowego. Tutaj na skale, jak widzicie, pod Metal Halide jest zielony glon, taki miękki, jego się w ogóle wyrywać nie da, bo jak próbuję go wyrwać, to się po prostu rozpuszcza między palcami. Nie da się w ogóle ścisnąć i go wyrwać, jest śliski. Więc ten glon na razie widzę urósł, ale się nie powiększa. Ale znowu Metal Halide powoduje to, że ten glon rośnie bardziej. Wiem, że powiecie, że Metal Halide dużo mocniejsze światło daje niż z prawej strony ta lampka. Tak, ale jak mierzę natężenie światła pary, to powiem Wam, że nie ma jakiejś większej, dużej różnicy, jak na przykład tutaj jest 320, 350, to po prawej stronie, gdzie są LEDy, wydaje się, że jest ciemniej, ale tego światła dużo mniej nie ma. Jest 280, po 300 podchodzi. Więc nie ma jakiejś ogromnej różnicy w natężeniu światła, a jednak glony Metal Halide lubią bardziej. I teraz kolejna rzecz, tutaj falowniki, zobaczcie. Jest taki brązowy glut, coś podobne do Dino.
Ale to nie jest dino. Ja te falowniki czyszczę i za jakiś tydzień czasu ten falownik wygląda podobnie jak teraz. Dziwna rzecz, a może nie dziwna. Możecie się zastanawiać, co takiego leję do akwarium, że mam takie glony. Ja stosuję, jak wiecie, system Zeovit od dobrego roku, półtorej. I nie to, żebym lał te buteleczki, czy leję tych buteleczek trochę, prawie wszystkie <laughs> z linii, ale nie leję tyle, ile zaleca producent, nie? Jedynie co Zeostart, to leję tyle, ile zaleca producent. Kamyki w reaktorze też troszeczkę mam mniej ich niż powinienem mieć, ale u mnie PO4 i NO3 zerowe, dzięki temu chyba, ale resztę dodatków, które poleca Zeovit, stosuję, ale w dawkach 50% tego, co zaleca producent, czasami jest to 25%, co zaleca producent. I tak się zastanawiałem nad takim eksperymentem, skoro producent zaleca lanie tyle i tyle na dany litraż, tak sobie myślę, zrobię sobie listę i te wszystkie buteleczki, tak jak zaleca producent, po prostu będę wlewał. Jeżeli jest 3 ml na moje akwarium, będę lał 3 ml, a nie 1 ml. Także taki chyba eksperyment zrobię i zobaczę, w którą stronę ten glon pójdzie. Pewnie pomyślicie sobie, że skoro będę więcej lał mikroelementów i innych rzeczy, to te glony zaczną bardziej rosnąć. Może, a może nie. Dopóki tego eksperymentu nie przeprowadzą, to się tego nie przekonamy i Wy również nie będziecie tego wiedzieć, więc myślę, że to będzie ciekawy eksperyment. Kolejną rzeczą, jaką planuję zrobić, jest to znowu, jakby inaczej na moim kanale, zmiana oświetlenia nad akwarium. Teraz mój plan jest taki, żeby pozbyć się Metal Halide i tej belki tutaj Orfeka, co jest z przodu. Ta beleczka to jest taka krótka, została mi, ona jest na, ile ona jest? 24 incze, czyli akurat na pół akwarium. I ta beleczka po prostu u mnie leżała, więc ja tutaj dorzuciłem z lewej strony, gdzie są te bardziej wymagające korale, żeby troszeczkę podbić światło. Więc jest tak, także Metal Halide kompletnie stąd wyleci. I teraz tak. Świetlówki zostają oczywiście. Te świetlówki będą złączone i będą świecić, sorry za fokus, będą świecić na samym środku akwarium, tutaj nad tą skałą.
A po bokach to będą takie skrzydła jak w Maxspekcie, regulowane. Będą LEDy zrobione przeze mnie. Lampa już się robi. I to będą LEDy, dość szeroka lampa po długości akwarium. I z drugiej strony również będą LEDy. Także na środku centralnie będzie belka, lampa T5, beleczki T5. Oświetlać sobie takim, no, moim zdaniem, lepszym światłem niż LEDy dają. Oświetlać cały środek SPS-ów, tutaj całą tą górę skały, a po bokach będą takie dwa duże skrzydła, dwie lampy od przodu i od tyłu zrobione pod kątem, żeby skierować to światło z LEDów centralnie na środek akwarium i będą doświetlać i wspomagać lampę T5. Lampka się buduje, jak mówiłem, niedługo zobaczycie efekty mojej pracy i będzie to lampka zbudowana z samych diod Cree. Nie chcę iść power LEDy, myślę, że diody Cree tutaj w Stanach nie są jakieś strasznie drogie. Mogę Wam powiedzieć, że kupuję je w takim sklepie dość, dość, dość tutaj znanym, bardzo, bardzo dużym, elektronicznym. Mauser, jak ktoś tam chce wejść, naprawdę mają do koloru, do wyboru diod Cree i również innych firm i nawet takie diody jak prawdziwe UV, nie tak jak możecie kupić u Chińczyka, diody po, tutaj nie wiem, po dolarze czy po pół dolara za diodę. Ona świeci tydzień czasu i ta soczewka się po prostu przepala i robi się brązowa. Te diody tutaj są renomowanych firm, te prawdziwe UV, o długości fali 380 możecie kupić, 360, czyli takie prawdziwe, prawdziwe UV. I taka dioda tutaj kosztuje około 25 dolarów i chyba zastosuję po 5 sztuk z przodu i z tyłu, żeby to pasmo UV było w tej lampie, tak jak to jest w Metal Halide czy nawet w T5, tak jak to zostało ostatnio gdzieś tam udowodnione, sprawdzone, że Metal Halide tego światła prawdziwego UV daje, teraz nie będę wam strzelać, 30 czy 50 mikro czegoś, więc daje nawet, nawet fajną ilość. T5 również daje, dużo mniej, ale również daje, a z tego co tam sprawdzali, ktoś to testował z jakimś tam miernikiem, to żadne LEDy, czy to Radiony, czy Aqua Illumination, czy inne firmy, tego prawdziwego UV tam nie było. Niby producent podaje, że są diody UV, ale miernik tego nie pokazał. Więc u mnie w lampkach Postaram się, spróbuję zastosować te diody. Cena troszeczkę zabójcza jak na te diody, ale cena chyba mówi za to, że ta dioda naprawdę będzie miała to prawdziwe UV. Taki jest plan na to akwarium wkrótce i zobaczymy. Oczywiście ta lampka, jak zamocuję ją, to dopiero efekty pokażę za kilka miesięcy, czy ten glon zniknął, czy nie. Ale jak widzicie, moje akwarium, jak dla mnie, zaczyna przypominać już taką małą rafę koralową. O, foksik ładny. Naprawdę wybarwił się. Nie mogę teraz wyjść <laughs> z podziwu i napatrzeć się na tego foksa. Naprawdę bardzo ładny fox się zrobił. Magnificent, jakby ktoś pytał, jaki to jest rodzaj. Także naprawdę. O. I pracuje. Widzicie, jak pracuje foksik? Skubię tego glona. Chyba mu smakuje. Również mój brzydalek, jak go nazywam brzydal, to nie jest prawdziwy brzydal. Bleny, stary Bleny. Ja go nazywam brzydal. Wiem, że brzydal to jest inna ryba, która je apitazję, ale mój brzydalek również ten glon skubie. A i Kropczysław widzę, o, przyszedł, przypłynął i również wspomaga foksika <laughs> w pielęgnacji akwarium. Tak jak mówiłem, akwarium zaczyna przypominać takie już prawdziwe akwarium, prawdziwe akwarium morskie, nie? Bo jak wiecie, te korale w ogóle mi nie rosły i nadal niektóre, te takie bardziej wymagające, one nie rosną tak jak powinny rosnąć, ale niektóre, jak widzicie, wystrzeliły, tak jak ten krzak. To jest ten sam koral, to jest dwa krzaki, rośnie jak szalony, również ten zielony. Wiecie, ja tam z nazwami to na bakier. Mam ich mnóstwo w sampie, jako szczepek też porosły do ogromnych rozmiarów i nie mam co z tym robić. Jakbyście byli gdzieś blisko mnie, to mógłbym wam <laughs> kilka szczepek rozdać, ale tutaj niestety, ale ciężko z tym, więc na razie sobie rosną w sampie. Także takie są plany na przyszłość. Będę coś tam kręcił, jakieś update'y częściej, co robię przy tym akwarium, co zmieniam i jak zachowują się korale, nie? Bo jak powiem wam, czy powiem wam, śledzicie mój kanał pewnie już od niektórzy z was od roku, od półtorej i powiem wam tak, żaden koral z SPS-ów jak na razie, odpukać nie malowane, nie padł. Ile korali kupiłem, tak wszystkie rosną.
I nie mają żadnych problemów. Tylko na plus. Nie wiem, czy to światło, czy system Zeovit działa na te korale w ten sposób. I tak jak mówiłem nieraz i wielu z Was powtarza, że nie można mieć parametrów NO3 i PO4 0. U mnie te parametry, pamiętam, zawsze były 0. Co bym nie robił, czy podbijał sztucznie, te parametry lecą na łeb, na szyję. Wiem, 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 możecie powiedzieć, że ten zielony glonik, który tutaj porasta skałę, on wyciąga NO3 i PO4. Tak, wyciąga, ale były też takie okresy, że w ogóle tego glona tam nie było i to PO4 też było 0, nawet jak ten glon został wyczyszczony przeze mnie prawie do czystej skały i mierzyłem to PO4, NO3 po tygodniu, po dwóch i to NO3 było nadal, nadal 0. Także u mnie chyba, czy Zeovit jak Zeovit, bo i przed Zeovitem u mnie te parametry były zerowe, dołożyłem Zeovit, nie wiem po co, na co, zazwyczaj dokłada się ten Zeovit, żeby to NO3 i PO4 zbić, a u mnie to PO4 i NO3 było zawsze bliskie 0 lub 0. Ale jest ten Zeovit, nic nie przeszkadza. Kilka buteleczek mam, fioletowych, słynnych i coś tam dolewam, tak jak mówiłem, jest to 25 do 50% tego, co zaleca producent, ale wkrótce się to zmieni i będziemy chyba lać tak, nie wiem, miesiąc, dwa lub trzy, całe dawki, jak zaleca producent i zobaczymy reakcję korali. Może niektóre zaczną rosnąć, te, które tak słabo im to idzie. No i zobaczymy, nie? Także zapraszam do kolejnych filmików. Niedługo filmik z moimi nowymi, z nową ekipą czyszczącą, a są to ślimaki abalone. Możecie sobie wygooglować i zobaczyć, jak te ślimaki fajnie wyglądają. Ciężkie do zdobycia, ja je zdobyłem. Siedzą u mnie na kwarantannie już ponad jakieś 5, 6 tygodni. Jeszcze ze 2-3 tygodnie na kwarantannie i te ślimaczki tutaj wylądują. Tam wrzucę wam jakiś filmik, bo tam już zacząłem kręcić. I naprawdę fajne ślimaki, rzadkie. Ja ich nigdy w sklepie nie widziałem. Może niektórzy z Was wiedzą, o co mi chodzi. Także warto poczekać na kolejny filmik, bo naprawdę fajne, fajne ślimole. To tyle na dzisiaj. Ja siadam, składam ten filmik i Wam go <laughs> wrzucę na YouTube'a. Pozdrawiam, cześć.